Mamy dzisiaj na stole, można powiedzieć, relacje z meczu czwartej ligi. Górnik Wałbrzych grał z Polonią Środa Śląska. Tak, to spotkanie zakończyło się wynikiem 1-0 dla Górnika. No właśnie, 1-0, ale to, co od razu, wiesz, rzuca się w oczy w tym opisie, to fakt, że Polonia no, nadal bez zwycięstwa w nowym sezonie.
Niestety, kolejna porażka. I z tego, co czytamy, relacja sugeruje, że no, kluczowa okazała się ta pierwsza połowa.
Słaba pierwsza połowa, tak.
Tak, słaba pierwsza połowa w wykonaniu zespołu ze Środy Śląskiej i no, jeden gol zadecydował o wszystkim.
Przyjrzyjmy się więc bliżej, co tam dokładnie się wydarzyło według tego źródła, ten kluczowy moment, ta bramka.
Dla Górnika, tak?
Zdobyta przez Michał Rzońcę i to w takim momencie, bo w 45 minucie tuż przed przerwą.
No fatalny moment na stratę gola.
Dokładnie. Relacja opisuje, że Rzońca ominął obronę i, co ważne, pokonał bramkarza Dziwera mocnym strzałem zza pola karnego. Utrata gola tuż przed zejściem do szatni, no to musiało podciąć skrzydła.
Oj tak, zdecydowanie. I co ciekawe, ta relacja bardzo mocno kontrastuje te dwie części meczu. Pierwsza połowa, problemy z płynnością, jakieś błędy, no i ta stracona bramka.
A druga?
A druga, no to już zupełnie inna historia, przynajmniej jeśli chodzi o postawę Polonii. Ruszyli do odrabiania strat, stwarzali sytuacje, ale, no właśnie, tu pojawia się to słowo klucz, które przewija się w tym tekście, nieskuteczność.
Ale. Czyli szanse były, tylko niewykorzystane.
Dokładnie. Tekst sugeruje, że te niewykorzystane szanse pozbawiły zespół co najmniej remisu.
I to nie są tylko takie ogólne stwierdzenia, mamy tu konkrety. W 49 minucie, zaraz po przerwie, Ulatowski trafia w poprzeczkę.
No pechowo, ale pokazuje, że od razu <laughs> ruszyli.
Tak. A potem w 69 minucie Hubert Konstanty, dobra sytuacja, dostaje podanie w pole karne, ale strzela prosto w bramkarza gospodarzy.
Aha. No to są właśnie te momenty, które decydują, prawda?
No właśnie. Widać, że było blisko wyrównania. Relacja podaje też wyjściowy skład Polonii, ale może nie będziemy wszystkich wymieniać.
Jasne. Te sytuacje, o których mówisz, poprzeczka, strzał w bramkarza, to sugeruje, że ten problem nieskuteczności, tak podkreślany w tekście, to faktycznie może być główna bolączka.
Coś więcej niż tylko brak szczęścia.
Być może. Może chodzi o jakąś decyzyjność, spokój w polu karnym, zwłaszcza pod presją wyniku. Ale tekst też zaznacza, że Średianie walczyli ambitnie do samego końca.
Tylko bez efektu bramkowego.
Niestety.
Dobrze, to podsumujmy może, co nam mówi ta analiza źródła. Polonia przegrywa minimalnie 1-0.
Tak, decyduje gol stracony tuż przed przerwą i to, co relacja podkreśla wielokrotnie, nieskuteczność w drugiej połowie, mimo że okazje były.
Rzeczywiście, to jest główny wniosek płynący z tego opisu.
No i dla trenera Pedryca i jego zespołu to oznacza trudny start, ciągle bez wygranej w tym sezonie.
Presja na pewno rośnie.
Relacja wspomina też o kolejnym meczu. Polonia zagra w sobotę 23 sierpnia z Legsadem Kościelec. To kolejny beniaminek.
Aha, czyli znów mecz z gatunku tych za 6 punktów, jak to się mówi.
Można tak powiedzieć.
I tutaj, wiesz, wracamy do tego, co ten tekst tak mocno akcentuje. Ta nieskuteczność. Po lekturze tej relacji nasuwa się takie pytanie, no mocno osadzone w tym materiale, co konkretnie musi się zmienić w grze Polonii, zwłaszcza w tym elemencie wykończenia akcji, żeby w końcu przełamać tą złą pasę, szczególnie w meczu z kolejnym beniaminkiem.
Mianowicie? Czyli klucz leży w skuteczności, jak sugeruje relacja.
Wygląda na to, że tak. Tekst nie daje gotowej recepty, ale wyraźnie wskazuje, gdzie leży problem. Pytanie, czy uda się go rozwiązać na następny mecz.